dwudziestego drugiego lipca trzy rzeczy, które wydarzyły się tego dnia w historii i mogą Cię zaskoczyć. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy premiera Terminatora dwa, Dzień Sądu, Arnold Schwarzenegger wraca jako T osiemset i tym razem jest po dobrej stronie. Film zachwyca efektami specjalnymi i fabułą, przez wielu uznawany za jeden z najlepszych sequelów wszechczasów. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty trzeci otwiera się Louvre jako muzeum. Zamiast królewskiej rezydencji powstała tam świątynia sztuki. Louvre oficjalnie otwiera się dla publiczności w Paryżu. Dziś to jedno z największych i najsłynniejszych muzeów na świecie, z ikonami jak Mona Lisa czy Wenus z Milo. Miliony ludzi rocznie przechodzą przez jego szklane wejście. tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci urodziny Banku Gospodarstwa Krajowego. Powstaje B G K, jedna z najważniejszych instytucji finansowych w Polsce. Do dziś wspiera rozwój gospodarczy, innowacje i inwestycje publiczne. To cichy motor wielu wielkich projektów. Sztuka, gospodarka czy kino science fiction, co dziś wybierasz?